Hej dziewczyny, witam Was bardzo, bardzo gorąco. Dzisiaj mam dla Was troszkę spóźnione życzenia wszystkiego najlepszego w nowym roku. No i mam taki krótki filmik o pielęgnacji włosów, dokładnie o pewnej takiej małej rzeczy, którą stosuję od jakiegoś czasu z powodzeniem i którą mogę Wam polecić. Ponieważ ostatnio pisałam na blogu o myciu włosów odżywką. Wiem, że parę z Was spróbowało tego sposobu ze świetnymi efektami i tym osobom troszkę ten filmik jest dedykowany. Ponieważ jeśli chcemy zrezygnować z szamponów na rzecz mycia odżywką właśnie i używać tych szamponów tylko raz na jakiś czas, możemy usprawnić to mycie, dodając do naszych odżywek czy naszych masek, których używamy do mycia, białej glinki. Taka biała glinka zmieszana z odżywką może pomóc nam genialnie oczyścić skórę głowy, nie podrażniając jej i nie przesuszając nadmiernie. Jeśli więc macie skórę głowy skłonną do przetłuszczania albo włosy skłonne do przetłuszczania i nawet te najlżejsze odżywki spośród wszystkich dedykowanych do mycia u Was się jakoś nie spisywały, to myślę, że dodatek glinki może bardzo pomóc. Oczywiście są takie odżywki, które te glinki jakoś w jakimś stopniu już tam zawierają, ale o wiele lepiej będzie, jeśli dodamy ją same, dokładnie w takich proporcjach, jakie nam odpowiadają. Ja w trakcie całej tej mojej już trwającej dość długo przygody z myciem włosów odżywkami dodawałam glinki do różnych produktów, zależnie od tego, jaki one tak naprawdę miały skład. Najlepiej u mnie jakby sprawdza się połączenie takich produktów, które zawierają dość dużo olejków, jak na takie odżywki, które miały być wykorzystywane do mycia. Akurat u mnie efekty są lepsze, moje włosy są suche, więc potrzebują pewnie być może troszkę bogatszych składów niż włosy dziewczyn, które mają tendencję do przetłuszczania albo są bardzo cienkie i delikatne. Moje włosy trudniej obciążyć, więc u mnie będą sprawdzały się pewnie zupełnie inne rzeczy niż u Was. Ale lista odżywek, które można wykorzystywać do mycia, jest bardzo długa. I dziewczyny, które o tej metodzie jeszcze nie słyszały, odsyłam do posta, w którym pisałam całkiem sporo o myciu odżywką, pokazując na przykładzie tego balsamu na kwiatowym propolisie, który u mnie jako balsam czy odżywka do włosów zupełnie się nie sprawdził, ale jako odżywka myjąca działa genialnie. Bo tak, taką odżywką możemy umyć włosy całkiem porządnie, więc nawet jeśli nie planujemy całkowitej rezygnacji z szamponów, to to jest taka sprawa, którą możemy wypróbować raz na jakiś czas. Jeśli chodzi o samo mieszanie z glinką, co jest oczywiście bardzo fajną sprawą, to tak naprawdę najlepiej używać glinki białej, która jest taka najbardziej delikatna. Ja próbowałam też z glinką marokańską i zieloną i muszę powiedzieć, że akurat u mnie glinka biała sprawdza się najlepiej. Ja robiłam to tak naprawdę na dwa sposoby. Najważniejsze jest to, żeby przed samym połączeniem glinki z odżywką rozpuścić trochę glinkę na przykład z wodą albo z wybranym hydrolatem, ponieważ wtedy unikniemy powstawania grudek, które możemy ewentualnie później znaleźć na naszych włosach, jeśli połączymy glinkę od razu z odżywką Tak na surowo. I mi akurat zdarzało się mieszać jakby odżywkę z glinką w dwóch proporcjach. Za pierwszym razem i to była ta porcja, którą nakładałam na skórę głowy, jakby bliżej nasady włosów. Za pierwszym razem ta mieszanka zawierała troszkę więcej glinki i ja to zawsze robię na oko, więc trudno mi powiedzieć, ile dokładnie powinno tego być. Na pewno nie warto przesadzać. Ja generalnie nigdy nie dodawałam tej glinki więcej niż łyżkę stołową albo półtorej, zależy ile tej odżywki chciałam użyć i ile razy myłam włosy. Więc tą pierwszą mieszanką, która zawierała więcej glinki, myłam skórę i włosy u nasady, wiadomo, w tych miejscach, w których bardziej się przetłuszczają i potrzebują mocniejszego oczyszczenia, a samą odżywką albo bez glinki, albo z minimalnym dodatkiem, to też zależy od prowadzonej wcześniej pielęgnacji, myłam włosy na całej długości. I to jest taki mój sposób na to, żeby skóra głowy była lepiej oczyszczona, odświeżona i żeby zachowywała świeżość na trochę dłużej, bo wiadomo, że w przypadku mycia odżywką to może być dla wielu osób troszkę problematyczna kwestia. Więc... A białą glinkę można chyba też kupić nawet w Rossmannach przez pewien czas. Pamiętam, że ją tam widywałam, nie wiem, czy ona jeszcze jest. Wy na pewno będziecie wiedzieć. Można glinki zdobyć też w różnych sklepach z półproduktami, czy w Organic też przypadkiem nie mają białych glinek. Wy na pewno będziecie wiedzieć, jeśli możecie jakieś polecić jeszcze jakieś inne miejsca, w których możemy je zdobyć, dajcie znać. No i pomału będziemy się zabierać za nagrywanie filmików z podsumowaniem tamtego roku, czyli ulubieńcami i hitami tamtego roku. Myślę, że podzielę to jakoś na osobne filmiki, w których pokażemy pielęgnację i kolorówkę, czy też pielęgnację ciała i włosów. Jeśli macie jakieś propozycje, to dajcie znać, ja to chętnie biorę pod uwagę. No i przepraszam bardzo za kiepski dźwięk dzisiaj, ponieważ padła mi bateria od mojego mikrofonu, a akurat dzisiaj już nie miałam jakich kupić, więc myślę, że następny filmik pod tym względem na pewno będzie lepszy. Mam nadzieję, że to nie popsuło mi jakoś odbioru i wyciągnęliście z tego filmiku wszystko, co najważniejsze dla siebie i dla swojej pielęgnacji włosów. Dajcie znać, jeśli macie jakieś doświadczenia z myciem włosów odżywką albo dodawaniem glinek do odżywek. I dajcie znać, jak to się u Was spisuje. Ja się z Wami już żegnam, dziękuję Wam za wszystkie miłe komentarze i życzenia. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie, ja się postaram na bieżąco odpowiedzieć. Buziaki, pa pa!